Lol.
A, ja sobie
To jest A F K? Ej, zobacz, tego, zobacz na topie, ej, zobacz na topie.
Tak, jeszcze przed chwilą go zabijałem.
Zbyszek, odwal się od nich.
Nie, ja idę tam też stać.
Odpierdol się. Idź stamtąd.
Ej, czy ktoś to nagrywa?
Mion, jak ja to nagrywam? Ty tego nie nagrywasz?
No ja nie. Witajcie, dziś razem ze mną jest Mike. Przywitaj się, Mike.
Dzień dobry.
Dziś odpowiemy wam na pytanie, jak skutecznie ukraść barona. W tym celu posłużymy się nagraniem. Aby tego dokonać, należy najpierw zakraść się do krzaków przy ścianie od barona. Następnie flashować do tej ściany. Podkreślam, nie przez, tylko do tej ściany. Potem wystarczy dasznąć się do przeciwnika, który robi barona, zabić go, strzelić double killa, ukraść barona, a następnie złożyć swoje życie na polu chwały.
Zabrałem barona? Zabrałem!
Michał ma dzisiaj chyba fazę na syntezator mowy Iwona. Teraz mam trzeci, nie? No!
Robisz ich.
Zaczynamy! Zaczynamy!
Robisz go. To tylko broim.
To tylko bro, chodź tu.
<laughs> Co to kurde było?
Nie wiem!
Zrobicie.
Pewnie tak.
<laughs> Co to było z tymi fleszami?
Ja nie trafiłem w potiona!
Snajper! Tak, pobiegaj się dookoła, przyda się.
No, odstraszyłem go, tak?
Dobra.
Dobrze, nice! A!
Dobra.
Cofaj, cofaj!
Dobra, tylko muszę... Co? Ojej, idzie ten zabójczy wiking. I zabójczy ult.
Zabójczy fle.
Zabójczy top.
Ej, jaka to idzie.
On idzie for the rescue.
Ej.
A mi zrobił tego złego.
Maximum disrespect. Tak. Jak, jak ty zginąłeś? Nawet nie było Rengara na minimapie, a on nagle zginął.
Już wyszedł. Bo stanki, daj mu spokój.
To też tak. O chuj skisłem.
<laughs>
O chuj skisłem, my mamy tanka, lol.
Michał, zamknij mordę, mam więcej obrony niż ty... Obrony.
No,
Ej, co to za...
Te wardy w ogóle!
Co to za...
Te wardy, co? O co z tym chodzi?
Czekaj, chyba podejrzewam. Chwila, chwila. Tak, on chciał użyć tej tarczy, ale zamiast tego użył Sidestone'a.
<laughs> Trzy razy! Dobra, zostawmy go.
Zamiast zbiegnie minionów się zaraz
Zapewne zauważyliście, że Grubego nie było na żadnym z klipów. Stało się tak, gdyż za pieniądze z poprzedniego odcinka wyjechał na wakacje do Rosji. Oho, Gruby właśnie dzwoni, dam go na głośnik, poczekajcie. Siema Gruby. No cóż.
Siema!
Gruby, weź przepro...
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, się gdzieś zgubiłem.
Hej.
<laughs> Kurwa, do lasu poszedłem zamiast do klubu z powrotem.
Hej. Hej, Gruby.
Znaczy do klubu.
Gruby. Gruby! Przeproś ładnie widzów, że nie wystąpiłeś w tym odcinku ani razu.
Okej, dobra. Przepraszam was, rodacy, za to, że przeklinam. Na odcinkach, na publice. Jesteście moimi widzami i będę spokojny, chyba.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Chcę jeszcze coś powiedzieć? Kocham was wszystkich! Jebać Ronaldo!
Tak jak zapewne przed chwilą usłyszeliście, Gruby nie jest w najlepszej kondycji. Myślę, że do następnego odcinka powinien wrócić. Na razie jednak się z wami żegnamy. Do zobaczenia wkrótce. A właśnie, jeszcze y, Gruby wysłał pocztówkę. No to w sumie na tyle. Do zobaczenia.